Ciao ragazzi, tak dzisiaj powinienem się z Wami przywitać, bo dzisiaj w końcu prawdziwy Włoch albo Włoszka, jak to woli, Bianchi Impulso RC. Rower, który Wam już wielokrotnie obiecywałem na kanale, chociażby przy okazji pierwszego filmu z nowym Impulso, czyli filmu, w którym opowiedziałem Wam, że nowe Impulso, wszystkie trzy modele w rodzinie wyróżniają się stosunkiem ceny do tego, co oferują. Tamten pierwszy film i w zasadzie premiera tego roweru miała miejsce już chwilę temu, natomiast no, od tego czasu sporo się zmieniło. Na rynku jednak jest coraz więcej promocji, wyprzedaży, wiele rowerów jest coraz lepiej wycenionych, niemniej jednak topowe Impulso RC, czyli Reparto Corse, dalej jest moim zdaniem rowerem, który wyróżnia się, albo przynajmniej jest atrakcyjny pod kątem tego, co oferuje i za ile. Więc w końcu trafiła się okazja do kolegów w krakowskim Veloarcie. Dotarł ten piękny egzemplarz w rozmiarze M dla klienta. Ja dorwałem go na chwilę, żeby Wam dzisiaj o nim opowiedzieć i Wam go w końcu pokazać. Więc dzisiaj przyjrzymy się bliżej Bianchi Impulso RC, czyli Reparto Corse. Moi drodzy, na dobry początek, czym jest Bianchi Impulso? Nowe Impulso, no bo kiedyś ta rodzina Impulso była może nieco czymś innym, natomiast nowe Impulso, nowa rodzina graveli Impulso to są te szybkie gravele w ofercie Bianchi, czyli te gravele, które są bardziej minimalistyczne, bardziej nastawione na takie uniwersalne środowisko, czyli mają się sprawdzić na szybkich wyścigach gravelowych, mają się sprawdzić na szutrach, na leśnych drogach, ale też nie mają straszyć na asfalcie i na przykład po włożeniu tam kół szosowych czy opon szosowych mają bardzo dobrze po asfaltach jeździć i na asfaltach dobrze wyglądać. Takie są nowe Impulso. Modele są trzy, różnią się, oczywiście są to różne wersje wyposażenia, więc różnią się osprzętem, ale też różnią się chociażby w najwyższym modelu karbonem, czyli ta topowa wersja, którą tu widzicie, jest lżejsza, jeżeli chodzi o samą ramę, nie tylko jeżeli chodzi o komponenty, ale również rama jest tutaj lżejsza niż w modelach podstawowych. I ta waga w przypadku tego roweru to jest MK, zważyliśmy go na dętkach i rower waży 8,38 na dętkach. Jakbyśmy tutaj założyli zaworki i zalali go mlekiem, tak jak producent to dostarcza w zestawie, to pewnie byśmy spokojnie zeszli ponad 100 gramów, a jakbyśmy zrobili cwaniactwo i po prostu założyli zaworki i napompowali, a nie dolewali mleka, to myślę, że i 200 gramów można by z tego zrzucić. Ale zakładam, że nie zmieniając nic w tym rowerze, zostawiając mocowanie do licznika, a po prostu zalewając go mlekiem, myślę, że okolice 8,3 to jest taka uczciwie zważona waga dla tego roweru. Rower kosztuje niecałe 30 tysięcy złotych. Jest topowym w rodzinie. Model podstawowy kosztuje chyba około 13 tysięcy złotych. Nie lubię podawać cen, ponieważ one często się dezaktualizują w momencie, w którym oglądacie film. W każdym razie ten rower kosztował katalogowo mniej niż 30 tysięcy złotych i w tej cenie oferuje całkiem sporo, ponieważ mamy tutaj karbonową ramę, oczywiście z karbonowym widelcem, karbonową rurą sterową. Dostajecie zintegrowany karbonowy kokpit, który wygląda bardzo, bardzo podobnie jak te kokpity z chociażby Specialissimy, jak te szosowe kokpity zintegrowane Bianchi, aczkolwiek to nie jest ten sam kokpit. Dostajecie tutaj karbonowe koła produkcji własnej Bianchi, ale pod marką Reparto Corse. W tym modelu pośrednim, który kosztuje mniej niż dwie dychy, bodajże około 18 tysięcy złotych, dostajecie też karbonowe koła, też Bianchi, ale są to koła Veloman, to jest tak jakby niższa linia w Bianchi. Tu jest trochę wyższy stożek, koła są lżejsze, no i mają ten taki Reparto Corse look. Oczywiście w cenie jest też karbonowa sztyca i siodło również produkcji własnej z karbonowym korpusem i karbonowymi prętami. W ogóle słowo karbon tutaj się często pojawia, bo jest go naprawdę w tym rowerze dużo. Dodatkowo mamy oczywiście Srama Forsa 2x12 i mamy opony Pirelli Cinturato Gravel RC o szerokości 40 mm. I ta szerokość 40 mm jest tutaj ważna, ponieważ mierzyliśmy, do tego roweru teoretycznie można by wsadzić coś troszeczkę szerszego, bo ten zapas miejsca na ponad 42 mm jest, natomiast wydaje mi się, że 40 to jest taka najbardziej racjonalna opona do tego roweru. Współczesna, szybka opona gravelowa o szerokości 40 mm. Jeżeli chcecie mieć jakikolwiek zapas miejsca, chociażby na błoto, na kamyki, to 40 jest maksem. Zwłaszcza tutaj też robi się problem z miejscem przy chociażby przedniej przerzutce, więc umówmy się, 40 to jest maks. No ale też na tego typu rower jest to absolutnie wystarczająco i jest to standard. To, że ten rower zdaniem moim, zdaniem Bianchi ma być rowerem takim wyścigowym, minimalistycznym, świetnie widać po ilości mocowań, ponieważ w tym rowerze mocowań praktycznie poza standardowymi szosowymi brak. Bo nie ma tutaj żadnego sprytnego mocowania do błotników, do bagażnika, a na ramie są tylko dwa mocowania do koszyków na bidony. I to szczerze mówiąc jest trochę mało, ale taka była filozofia Bianchi i mogę Wam powiedzieć, że za jakiś czas do rodziny prawdopodobnie dołączy nowy Arcadex, który będzie tym rowerem w rodzinie Bianchi, który będzie taki bardziej bikepackingowy, bardziej terenowy, czyli Impulso ma być takim allrounderem, to teraz modne słowo, chyba wypiera słowo road plus, które się jakoś nie przyjęło, czy ma być takim rowerem do wszystkiego, który sobie poradzi na szosie, który sobie poradzi z wyścigami gravelowymi, z jazdą w terenie, ale który nie ma jakichś super ambicji terenowo-wycieczkowych. To Arcadex ma być taki jeszcze bardziej spoglądający w stronę terenu i podobno ten Arcadex ma wyglądać też już trochę inaczej. Ta aktualna generacja, umówmy się, że jest dość specyficzna, podobno ma swoich fanów nawet. Ja do nich się nie zaliczam. Ja nie ukrywam, że w tym rowerze najbardziej nie pasuje mi to, że widać po nim, że on powstawał jako elektryk i po prostu Bianchi postanowiło wypuścić go na rynek również jako wersję, nazwijmy to analogową, i trochę to po prostu razi. Niestety, nie miałem okazji na tym rowerze jeszcze pojeździć, natomiast mogę Wam zdradzić, że prawdopodobnie będzie okazja, żeby porozmawiać o tym rowerze w takiej wersji jeżdżonej, ponieważ Rysiek sobie buduje takiego.
Taki trochę miks, ponieważ Rysiek bierze ramę z tego tańszego wariantu, czyli ramę z troszeczkę cięższego karbonu, ale go dość mocno przebudowuje, czyli tam będą trochę takie bardziej customowe komponenty, więc finalnie wagowo może wyjść bardzo podobnie, a może nawet lepiej, zobaczymy. Więc będzie okazja porozmawiać z kimś, kto na tym rowerze jeździ za jakiś czas. Ale co Wam mogę powiedzieć aktualnie, jeżeli chodzi o plusy i minusy tego roweru, moim okiem? Dla mnie największe plusy to charakter tego roweru. Fakt, że jest z charakteru bardzo uniwersalny i dołącza do typu rowerów, który ja bardzo lubię. To jest subiektywny plus, ponieważ nie ukrywam, że nie każdemu tego typu rowery odpowiadają, ale ja uważam, że to dobrze, że na rynku jest coraz więcej tego typu rowerów, które mogą być jednym rowerem do wszystkiego. Plus za stosunek ceny do tego, co ten rower oferuje, bo już w cenie katalogowej nie jest źle, a pewnie jeszcze jak jakiś rabacik dorwać, to robi się naprawdę ciekawie, bo ten rower w zasadzie ma wszystko to, czego moglibyście oczekiwać, nie powiem na początku, naprawdę, czego moglibyście oczekiwać od po prostu wypasionego gravela, bo są karbonowe koła i to całkiem nieciężkie, jest karbonowy, lekki i ładny kokpit, jest dobry napęd, nie jest to już Rival, czyli jest to już ten krok wyżej, żeby się nie czepiać Bianchi, że tutaj postawiło na najtańszy, no nie najtańszy, jeszcze jest Apex, ale nie postawiło na tańszą grupę, tylko już tego naprawdę takiego absolutnie w wielu aspektach optymalnego Forsa. Mamy tutaj karbonową sztycę, jest siodło z karbonowymi prętami, są nawet nie najgorsze opony. Mają swoich fanów, nie każdy się do nich zalicza, ale są tutaj nie najgorsze opony, więc stosunek ceny tego, co ten rower oferuje, jest naprawdę na bardzo dobrym poziomie. Jakie widzę wady w przypadku tego roweru? Dla mnie największą wadą jest mimo wszystko liczba tych mocowań. O ile mogę się tutaj zgodzić z Bianchi, że do tego typu roweru może nie pasują jakieś mocowania na widelec, czy jakieś mocowania do błotników, chociaż inne marki mają do tego czasami zupełnie inne podejście, ale już chociażby to mocowanie na górnej rurze, mocowanie do tej płetwy, ono jest mega często przecież wykorzystywane przez osoby jeżdżące w takich szybkich wyścigach, nawet jeżdżące na co dzień po prostu, to nawet w niektórych rowerach szosowych endurance stało się mniej lub bardziej standardem. Tutaj tego nie ma, nie ma też żadnych schowków, no mówmy się, że to są bajery, ale jakby tutaj było to górne mocowanie, to no byłoby takie absolutne minimum. Tak, dwa mocowania do koszyków na bidon to po prostu trochę za mało. Tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o pierwsze spotkanie z Bianchi Impulso RC. Tak jak Wam mówiłem, są szanse na kolejne spotkania, a póki co pytanie do Was, co Wy o tym rowerze myślicie? Czy w obecnych czasach, w sensie w momencie, w którym ten film oglądacie, czyli już w takim rozkręcającym się sezonie 2024, jakie znacie alternatywy dla tego roweru? Jakie inne rowery tego typu w podobnej cenie i z takim samym albo lepszym osprzętem moglibyście tutaj wspomnieć innym widzom, którzy czytają komentarze i często szukają w komentarzach alternatyw dla różnych rowerów, które się pojawiają w moich materiałach. No i napiszcie, czy w ogóle bralibyście pod uwagę takie Impulso RC jako rower dla siebie. Jeszcze na koniec wspomnę o jednej rzeczy, którą <laughs> musicie zobaczyć na koniec. Myślę, że wszyscy, którzy wiedzą, jak wygląda obecna polityka Bianchi, wiedzą, o co chodzi, ale tak, ten rower jest pełnoprawnym Reparto Corse, czyli jak wszystkie inne Reparto Corse w Bianchi. Z jednej strony ma to logo Bianchi, a z drugiej strony ma to logo Reparto Corse, którego ja totalnie nie rozumiem, no ale jest jak jest, Bianchi ma takie podejście. Nie wiem, czy to jest dobry kierunek, ale cóż, taki mają pomysł. Ja póki co kończę. Pamiętajcie, że ten rower i inne Bianchi możecie zobaczyć sobie na żywo w salonach VeloArtu w Krakowie i w Warszawie. Tutaj dzięki uprzejmości kolegów z VeloArtu, partnera Bikeshow, mogę Wam ten rower tutaj pokazać w Krakowie na tarasie. A póki co cóż, dziękuję, do usłyszenia. Hej!